Witam serdecznie, nazywam się Robert Kowalczyk, jestem kierownikiem produkcji pomp ciepła w firmie ZMK SAS. Dzisiaj mamy możliwość gościć Łukasza Kasprowicza, który prowadzi firmę Karluk-Hydro i na co dzień też prowadzi kanał na YouTubie. Na co dzień wykonuje instalacje tutaj z naszymi urządzeniami. Chciałbym tutaj właśnie Łukasza powitać.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Głównie dzisiaj będziemy rozmawiać o naszym produkcie, którym jest pompa ciepła SAS Vesta. Łukasz już od kilku lat montuje nasze urządzenia właśnie pompy ciepła i na co dzień spotyka się z potencjalnymi klientami, którzy są zainteresowani czy pompą ciepła, czy kotłem peletowym i na co dzień musi też odpowiadać na pytania zadawane przez klientów. I tutaj, Łukasz, takie nasze pytanie. Jakie najczęściej pytania padają? Dlaczego pompa ciepła, a na przykład nie kocioł peletowy? Jakie to są obawy klientów, na przykład właśnie pod kątem pomp ciepła?
Robert, największą obawę klienci mają do tego, czy brak ognia w domu pozwoli spowodować to, że będzie w domu ciepło. Vesta została zaprojektowana, przebadana w naszych polskich warunkach atmosferycznych, tu, na tej naszej polskiej ziemi. W związku z tym klienci otrzymują produkt, który zapewni im to, czego potrzebują. Będą mieli w domu ciepło, będą mieli w domu ciepłą wodę.
No ja tutaj potwierdzam, bo też uczestniczyłem w projektowaniu pompy ciepła i to tą główną ideą było, że pompa ciepła ma realizować tryb grzania w trudnych warunkach klimatycznych, którym są w Polsce. No tutaj mamy temperatury występujące od plus 5 do nawet minus 20 czy minus 25. I tutaj urządzenie zostało dostosowane do tych parametrów, czyli dobór poszczególnych komponentów był przewidziany właśnie na te trudne warunki temperaturowe. Nawet ostatnio przez ostatni tym tygodniu mieliśmy takie panujące warunki w zależności od rejonu Polski od minus 5 do minus 15 stopni i tutaj klienci nie odczuwali strat cieplnych. Także tutaj pompa ciepła jest dostosowana do polskich warunków klimatycznych. Jednocześnie w ostatnim czasie zaczęliśmy też rozmawiać o czynnikach naturalnych, czynnikach chłodniczych. Tutaj dobraliśmy przy projektowaniu czynnik naturalny R290, który w najbliższych latach będzie tak naprawdę jednym z nielicznych czynników, co daje możliwość dla klientów w perspektywie najbliższych lat bezpieczeństwo ekologiczne. Czyli tak jak nawet Łukasz tutaj może potwierdzić, czy zasugerować, czy rozmawiając z klientami, klienci już są świadomi odnośnie czynników chłodniczych, zależności, które będą w najbliższych latach tutaj w Unii Europejskiej panować.
Świadomość klienta jest coraz większa. Co to znaczy?
Klienci szukają dzisiaj urządzeń, które zapewnią spokój na wiele lat. Co to znaczy? To znaczy, że nie szukają urządzeń na tu i teraz, które będą dzisiaj tanie i szybko dostępne, tylko chcą mieć pewność tego, że po zainstalowaniu urządzenia przez wiele lat będą mogli je bezproblemowo użytkować. I tu nie chodzi tylko i wyłącznie o samą awaryjność, ale również, która jest bardzo ważna, ale również chodzi o to, żeby to urządzenie przez najbliższe lata nie było jego konieczności wymiany tylko ze względu na zmieniające się przepisy.
Łukaszu, czy jak klienci podejmują decyzję o montażu nowego urządzenia, czy jedną z kluczowych decyzji są dofinansowania?
Pompa ciepła SAS Vesta kwalifikuje się pod najwyższe formy dofinansowania. Jest to dzisiaj bardzo istotne dla klientów budujących nowe domy, gdzie mogą uzyskać dofinansowanie do pompy ciepła instalowanej w nowym budynku, jak również klienci, którzy mają już domy istniejące, bardzo chętnie korzystają z tych form dofinansowania.
Oprócz pomp ciepła SAS Vesta też pozostałe nasze produkty kwalifikują się do programu Czyste Powietrze. Między innymi kotły peletowe o tak zwanym podwyższonym standardzie, czyli z pyłami do 20 mg na metr sześcienny. Też kotły gazowe kondensacyjne SAS Condens i SAS Condens Plus, również kotły na zgazowanie drewna SAS Warmo Plus i zbiorniki buforowe kwalifikują się tutaj do programu Czyste Powietrze aktualnego. No tutaj tak pytanie odnośnie z Twojej perspektywy jako instalator. Czy zestaw, który proponuje tutaj firma SAS z pompami ciepła, jest dostosowana dla instalatora?
Na ten moment to, co dostajemy, to, co kupuję ja jako instalator i to, co dostarczam klientowi, to poza tematami hydraulicznymi, czyli poza rurami, kształtkami, zbiornikiem na wodę czy buforem, mamy kompletny zestaw, czyli mamy urządzenie jako jednostkę zewnętrzną, mamy przewody, mamy czujniki, mamy skrzynkę elektryczną, mamy moduł internetowy, skrzynkę elektryczną, nie wiem, czy powiedziałem, jak nie, to powtórzę się jeszcze raz. Więc mamy, tak jak powiedziałeś, komplet to install, czyli każdy jeden instalator, który przejdzie podstawowe szkolenie w firmie SAS, jest w stanie tą pompę ciepła zainstalować, tak? Oczywiście musimy rozbudować instalację o tematy hydrauliczne, bufor, boiler na wodę. Natomiast tak, jest to w tej chwili skomponowane, że dla mnie ułatwia, mi jako firmie wykonującej, bardzo mocno ułatwia mi to pracę.
Czyli idea Install to Complete jest odpowiednia dla instalatora.
Tak, kompletnie jest tak, jak powinno być.
Też wspomniałeś tutaj, że w zestawie klient też otrzymuje moduł internetowy Econet. Tutaj bym chciał tak pokazać, że dla nas, dla producenta, to też jest taki dodatkowy gwarant, że mamy możliwość zdalnej diagnostyki pracy urządzenia. Tak samo jak Łukasz ma też możliwość zdalnego odczytu pracy urządzenia czy klient. Dla nas, dla producenta daje możliwość właśnie zdalnej diagnostyki i łatwiejszego znalezienia na przykład przyczyny jakiegoś alarmu, jakiegoś problemu, który zgłasza tutaj do nas klient. Także my jak z poziomu nawet telefonu teraz jesteśmy w stanie zdalnie odczytać parametry urządzenia, co pozwala nam szybko diagnozować potencjalne tutaj przyczyny. Także cały zestaw w tej formie jest dostarczany dla klienta. Nawet tutaj właśnie Łukasz też to
Znaczy ja ci się trochę wtrącę. Ja sobie dzisiaj nie wyobrażam zainstalowania pompy ciepła do budynku jednorodzinnego, wielorodzinnego, nieistotne to jest w tej chwili, bez dostępu do tego urządzenia przez internet. Dlaczego? Bardzo często na etapie uruchamiania całego zestawu inwestorzy są tak zadowoleni, zafascynowani urządzeniem, że zapominają o podstawowych elementach takich jak, nie wiem, zmiana parametrów pracy pompy ciepła, typu temperatury, typu przejść z trybu grzanie na tryb CWU. I po pół roku, po roku dostaję telefon od zainstalowania takiego urządzenia, że jest prośba o zmianę parametrów. Nie muszę klienta prowadzić po wyświetlaczu niejako za rękę przez telefon, tylko loguję się do tego urządzenia, dokonuję zmiany za klienta. Odbywa to się ekspresowo, szybko. W moim odczuciu jest to temat, który powinien być już od dawna we wszystkich urządzeniach grzewczych wprowadzony.
Znaczy system Econeta jest dostarczany właśnie z pompą ciepła. A tego jeszcze, Łukaszu, zapytamy, czy głównie pompy ciepła montujesz na budynkach nowo powstających, czy na budynkach istniejących?
Doboru urządzenia grzewczego dokonujemy na podstawie zapotrzebowania energetycznego budynku. Teraz nie ma przy tej pompie ciepła obwarowania, że to musi być nowy budynek bądź stary, czy tam istniejący. W każdym razie jest to pompa wysokotemperaturowa, która współpracuje wybitnie dobrze z ogrzewaniem podłogowym, jak również grzejnikowym. Instalujemy ją z powodzeniem do budynków istniejących, jak również i nowych.
Tutaj chciałbym podziękować Łukaszowi za wizytę. Oczywiście zapraszam na jego kanał na YouTubie. Równocześnie też w przypadku pytań, wątpliwości w kwestii naszych produktów zapraszam do kontaktu z naszym działem sprzedaży, działem handlowym i oczywiście zapraszam na naszą stronę www.sas.busco.pl. Także dziękuję, Łukasz, za wizytę i za ten krótki reportaż.
Do zobaczenia.